Witam wszystkich telewizów Telewizji Narodowej. Dzisiaj przedstawię krótki film z udziałem maszyny do szycia. Czasami zdarza mi się, że coś uszyję. Nie są to jakieś wyszukane szycia. W tym dniu akurat szyję pościel, poduszkę, poszewkę i będę przyszywał guziki. Tu widzicie najnowszy model maszyny Łucznik o numerze osiemset trzydzieści cztery. Jest to bardzo, bardzo, bardzo nowoczesna maszyna do dzisiejszego dnia. Dlaczego tak mówię? Bo współczesne maszyny produkowane w tej chwili nawet w Chinach mają nazwę Łucznik, mają nazwę Singer i wewnętrzne, wewnątrz co on się znajduje, jest to samo, jest to same rozwiązania od niespełna cały czas od pięćdziesięciu lat są te same. Te same rozwiązania, jest inny tylko design. Ta maszyna potrafi wszystko. Przyszyć guzik, zrobić dziurkę. Pokażę stopkę, bardzo nowoczesną stopkę do szycia dziurki do, gdzie to jest? Dziurki do guzików. Nie potrzeba wcale żadnych komputerowych. Jest to taka mała, fajna o, stopka. Proszę bardzo, pod światło. Bardzo nowoczesna, która pozwala nam świetnie szyć dziurki pod guziki. Tu ustawiłem, żeby długo się nie bawić i tylko puścimy silnik w ruch. To jest Łucznik osiem trzy cztery. Pomalutku wrzucimy i został guzik przyszyty. O. Podnosimy stopkę i już mamy guzik przyszyty. Wcześniej szyłem guzik, przyszywałem guziki ręcznie, ale niestety stwierdziłem, że no nie, no bez przesady, jeśli tak nowoczesny sprzęt, który jest do dziś produkowany jako nazwa Łucznik, produkowany jako pod nazwą Singer, to samo, bo Polska miała i licencję wykupioną od Singera i myśmy produkowali maszyny, produkowaliśmy maszyny do szycia pod nazwą Łucznik. Łucznik to polska nazwa. I bardzo źle się stało, że tego łucznika dalej my już nie mamy. Spróbuję, bo nie mam statywu do kamery. Spróbuję jakoś tak podstawić, żeby to było ładnie. Mm, mm, mm. Podstawić guzik, bo tu jedną ręką muszę. O, jak podstawiłem guzik, muszę ręcznie sprawdzić, czy trafia. Trafia. I znów uruchomimy. Jest. Drugi guzik jest przyszyty. Także jest to bardzo nowoczesna maszyna. Ja wiem, że ktoś się będzie śmiał. Ta moja maszyna ma osiemnaście lat. Niestety jest to już udowodnione. Ona już nie była wyprodukowana w Radomiu, była produkowana we Wrocławiu, bo z Radomia przenieśli całą produkcję młodzi, zdolni inżynierowie i tam chcieli produkować te maszyny, ale niestety konkurencja była z Chin silniejsza. Ja kupowałem tą maszynę nie mając świadomości jakiejkolwiek o szyciu, o tym ja chyba bardziej się sugerowałem tymi pięknymi obrazkami, wzorami, pokrętłami, przyznaję się. Ale dzisiaj wiem, że to jest bardzo, bardzo, bardzo nowoczesna maszyna. I ta maszyna już sprzed dziewiętnastu lat niestety dużo części ma y, ślimaków, ma plastikowych. Produkowane pierwsze czterdzieści, pięćdziesiąt, trzydzieści lat temu miały części, prawie wszystkie części miały metalowe, są bardziej trwałe. I ta maszyna była już w naprawie, naprawia mi człowiek, męczył się nad nią, bo była bardzo rozregulowana, ale chodzi. I ona jeszcze długo, długo, długo będzie szyła, długo przeżyje nasze nowoczesne maszyny, które są, mają te same wnętrzności, tak samo, tak samo są produkowane. Nie jest nic nadzwyczajnego. Także kończymy relację. W następnym wejściu pokażę, jak maszyna, bo niestety w ręce trzymam kamerę, jak maszyna szyje dziurki tą stopką, którą tu przed chwilą pokazałem.
Pewnie niektórzy się uśmiechną, ale tak, daje się to zrobić w świetny, elegancki sposób. Nie jest to tak, jak się nam wydaje. Wcale nie musimy mieć pomocy komputerów i innych urządzeń, aby dopiąć tego celu, którym jest zrobienie dziurki. Tutaj są dziurki, o, w tej poszwie są dziurki, które szyłem. O, proszę, no, to jest ostrość, łap ostrość. Nie wiem, dlaczego nie jest ostrości złapać. O, buzica jedna, kamera. No. Także do następnego filmu o szyciu.